A znasz Wagnera?
dwudziesta pierwsza dwadzieścia cztery. Jestem tu kurwa od siedemnastej. Czekam na ciebie już kurwa dwudziestą siódmą godzinę. Dłużej niż ty masz dni do plansza. Wykonałem tutaj więcej powtórzeń niż ty wychyłów do plansza.
Elo, elo, dwanaście kozlo, pozdro. Dzisiaj mamy dzień dwudziesty szósty i...
Nie przejmuj się.
Wiem, wiem, wiem.
Serio.
Chciałbym, kurwa, tu być naprawdę od piętnastej.
Ale weź sylwetkę popraw. Stój poprawnie. Co?
No ale... ale...
O, teraz stoisz poprawnie. No, przywitaj się.
Elo, dwanaście kozlo. No...
Brzuch jeszcze cofnij.
Skruchy, skruchy.
Nie do góry. O, normalnie, naturalna sylwetka. O.
To nie jest naturalne.
O.
To jest naturalne.
No. To udajesz teraz, wiesz, ten głos, ale no, nie unoś.
No ale jak chcę normalnie...
No mów teraz.
No.
No.
No. I mam ściśnięte gardło.
No co no? No nie masz.
No mam.
No nie masz.
No mam.
Nie.
No mam. No kurwa, chciałbym tu być od piętnastej, ale kurwa mam pracę. Taką, która właśnie powoduje takie rzeczy.
Brudny jakiś, kurwa.
Wafle jadłem, żeby się doładować. Szybki trening. Jesteś za... Szyb, szybka pompka po prostu, przepompować krew i możemy lecieć. Ja już i tak dałem dzisiaj kontentu dziesięć dziesięciokilometrowego trochę.
Hej, miśki, czas wstać! Wielki trwa! No wstawać mi! Raz, dwa! Hej, miśki, czas wstać! Jak można tak spać?
Godzina jedenasta, lecę z dyszką do firmy. Eee, w firmie montowanko do dwudziestej trening, a później regeneracja na dobry tydzień. Później będę wam dawał jakieś aktualizacje. Na razie wiadomo, wstępny jeden kilometr na rozgrzewkę i no, widzimy się. Myślę, że już w firmie, ewentualnie gdzieś po drodze, jakby coś się działo. W takiej górce najważniejsze to nie odpuścić, bo już jesteście naprawdę na końcu. O kurwa! Do końca, do końca kurwa. O kurwa. No powiem wam, że trochę weszła śruba, ale ja wyglądam, kurwa, co jest? Takie, no wyświetlę wam tu statystykę.
No i udało się dobiec do firmy i powiem tak, że e, znowu podczas biegu dopiero, w sensie, wiecie, biegnę tam wstępny, co wam mówiłem i nagle ogarniam znowu, że nie mam kurwa w kilometrach, tylko w milach. Zapominam cały czas tego to ustawić. No bo wiecie, kurwa, cały czas czas goni i się zapomina o takich, o takich szczególikach. Więc stwierdziłem, dobra, na szybko w głowie jeden przecinek sześć razy sześć to jest dziewięć i sześć kilometra, no to prawie dyszka. I wydaje mi się, że mogła być dyszka. Nie wiem, muszę yy, pobrać sobie dane z tego. No teraz sobie też rozchodzić chcę trochę te nogi. Właśnie, czemu śrubowałem? Bo chciałem dobić do sześciu kilometrów i tempo dziewięć zero zero. Taki fajny wynik by był łatwy do zapamiętania, że sześć mili w dzie-, na tempie dziewięć. No i były utrudnienia, były lekkie utrudnienia, ale to zaraz na siłce, jak będę się rolował, to wam powiem, co się działo mniej więcej podczas biegu. Jakie zauważam zmiany po tym, jak przestałem biegać tak regularnie trzy razy w tygodniu, tylko to jest jeden bieg w tygodniu. Black Friday na pełnej, sobota. Też idę robić. Kurwa, jazda z tematem. Wiecie, po co idę najpierw? Ale mam, ale jestem czerwony, ale to chyba to światło tak powoduje, no bo zobaczcie, normalnie to ja wyglądam tak. Dalej nie upubliczniasz wizerunku? No to cię zabluruję. Dobrze jest, chłopaki dobrze robią. O. No więc tak, yy, gdzieś przy końcówce myślę, że to była czwarta, piąta mila. Zacząłem czuć w stopie, ewidentnie w tym przedziurawionym bucie odcisk. No i jest odcisk. Nie będę wam pokazywał stóp, ale jest odcisk niestety. No ale akurat przez tydzień się zregeneruje. Ale tak ogólnie zero bólów jakoś tak mięśniowych. No jedynie ten but zjebany, nie? I w tej górce właśnie już później nie nagrywałem, bo się skupiłem, żeby tą końcówkę docisnąć. Ale fajne było to, że właśnie już na końcu jesteście na samej górze i wiecie, że zaraz z górki jest. I tylko duże kroki i fajnie nadrobiłem tempo. Sprawdzę jeszcze, jak to wygląda w kilometrach. Pamiętajcie o tym rolowaniu, bo to kurwa ważne jest po biegu, jak biegacie. I tak jak myślałem, e, pięć trzydzieści osiem tempo, e, więc fajnie, bo tempa nie umiałem przeliczyć. dziewięć sześćdziesiąt sześć wyszło, no to mniej więcej tak jak liczyłem w głowie, więc fajnie, bo to prawie dyszka tempem, tempem pięć trzydzieści osiem, no to jest serio git jak na to, że jak na to, że no ten bieg jest teraz jeden w tygodniu.
Serio spoko. Dawno nie robiłem też już dyszki, bo ostatnio na tym biegu co yy, poradnym. Jedyne co, no to wytrzymałość w stopach widzę, że się zmniejszyła i jednak bardziej obrywałem te stopy, ale to znowu się zaadaptuje. Ten odcisk się... To będzie tylko wzmocnienie. Ważne, że nic bólowo mi nie, nie doskwiera. No i dzisiaj jest jedenastego listopada też, więc fajnie było sobie taki bieg zrobić. Taką dyszkę na jedenastego listopada. I dopiero w, z rana się ogarnąłem, a już wczoraj kminiłem, że kurwa, jakie kolejki. A dopiero z rana ogarnąłem, że o kurwa, dzisiaj jedenastego listopada. Co ja zjem? Ale na szczęście żabka uratowała trochę. Po bieganku fajnie właśnie, rozciąganko też wchodzi, bo już macie dogrzane te nogi i to się tak fajnie rozciąga, kurwa. Te mięśnie są, no czujecie od razu ten luz w tych mięśniach, nie? A jeszcze, yy, no taka rada na pewno, żeby właśnie walczyć z tą psyką, bo kurwa nieraz już miałem tam pod koniec, wiecie, lecę tą śrubę, żeby tylko było to sześć dziewięć, yy, w sensie te sześć kilometrów tempo dziewięć i... I już wiecie, głowa mówi, nie, nie, już jebać, ten odcisk boli w chuj. Ale właśnie jak macie już jakiś cel, to kurwa do końca. Wiecie, była ta szóstka, do końca ją przebiec, kurwa. Pamiętajcie, żeby dopinać, kurwa, cele. Yy, nawet takie właśnie małe sprawy codzienne. To żeby do końca. Szyt, szyt. Czy wy to kurwa słyszycie? Co? Plan jest prosty. Po rozciąganiu śruba w montażu. Do dwudziestej lecimy, dwa daily, ekipa dokończona i kurwa dwudziesta widzimy się na treningu. Siła i honor. Podpompować dwa pytanka i do domu. Wiem, może wam się to nie spodobać, ale musicie mi dać też troszkę wytchnienia. Totalnie bez kombinacji, drabinka, jedno podciągnięcie, dwa dipy i tak dalej, i tak dalej. Chyba już kiedyś robiłem.
No i dipy. Już nie dałem rady. A i tak chyba jest progres od ostatniego czasu, bo chyba zamknąłem ostatnio na pięciu podciągnięciach. A teraz weszła jeszcze jedna seria z sześcioma, więc jest spoko. Erner, podłoga siedem trzy osiem sześć. O co chodzi w tym siła i honor we wstępie? Pierwszy raz ktoś się w ogóle pyta o to, a to też nie jest tak bez przyczyny. Nie wiem, czy oglądaliście Gladiatora. Yy, no, no to tam yy, właśnie tak mówili. Marek Korneliusz tak mówił, no.
Marek Korneliusz.
<laughs> No, no i tak się u nas przyjęło. Zaczęliśmy mówić sobie z rana z y, moim sensejem właśnie. Siła i honor, i to znaczyło, że ten dzień będzie dobry. No i tak w takich sytuacjach, gdy coś się udaje, nie? To, to tak mówiliśmy.
Żubrajki tak mówią, co?
Żugajki też pewnie zaczną tak mówić niedługo. No. Fajnie jakby się zleciał fanbase żugajek tutaj na ten kanał. H kropka ola dwadzieścia pięć. Siema Kozlo, czy też jesteś za tym, że w światłowodzie faktycznie płynie światło i woda? Eee, ja zawsze sobie tak to wyobrażałem. Generalnie to nie wiem, jak to wygląda, ale w mojej głowie to zawsze będzie taki strumień światła. A nazwa listopad wywodzi się od tego, że opadają wówczas liście i nie byłoby sensownie nazwać go liściopad? Pozdro, siła i honor. Siła i honor.
Taka anegdota dla twoich widzów. Był sobie kot.
Dobrze się zaczyna.
No i był sobie pies. Pewnego razu kot zajebał z domu ser.
Kot? Ser?
Kot zajebał ser. No i pies to zobaczył i mówi do kota, że go podpierdoli, nie? Za to, że zajebał ser. No i kot na to mówi, no, że nie ma chuja, nie? Że nie oddam ci tego sera. W sensie, bo on powiedział, że nie podpierdoli go, a jak oddam mu ser, nie?
No.
I że ten. No i... No i sprzeczkę mają, nie? No i mówią, dobra, to chodź do lisa. No i poszli do lisa, nie? No i mówią tą sytuację. Pies się ogólnie tam skarży dla lisa, że właśnie kot zajebał ser z domu. No i lis mówi, dobra, dobra, wiem jak to rozwiązać. Wziął ten ser, przerwał go na pół, dał pół dla kota i pół dla psa. No i kot się wkurwił i mówi tak, ale połowa psa jest większa niż moja. No to lis mówi, no to czekaj, czekaj. Wziął ten kawałek od psa, ugryzł, dał dla psu <laughs> i, i mówi, teraz już jest dobrze, już macie porówno. Na co pies się wkurwił i mówi, no jak? Teraz moja połowa jest mniejsza niż kota. No to lis mówi, czekaj, czekaj. No i wziął dziaba od połowy kota, nie? No i kot się wkurwił, no nie, no teraz moja połowa jest ten. No i tak odgryzał, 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 aż w końcu zjadł cały ser.
I z tego wynika, że lis jest sprytny.
Albo gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
To też racja. No, dużo, dużo można z tej historii, myślę, wyciągnąć.
Trzymajcie się.
Jazda.
Serię drugą.
O kurwa. Przejebana jest wytrzymałość.
Ojejku, jejku. Jak ja nie lubię wytrzymałości.
To normalne, że mi się żygać chce?
No mi zawsze.
To mi też. Kleo K P sześć sześć dziewięć pięć. Co po planczu. Siła, honor i chrupki keczupowe. Bez chrupek, ale siła i honor. Eee...
Bo planczu samolot!
Ta, samolot. W twoim wykonaniu. No siłówka, tak jak już wiele razy mogłem wam, mogliście słyszeć ode mnie.
Szkoda.
Musiałem wybrać te pytanie, żeby, żeby się coraz bardziej przygotowywać do tego. Że no nie, nie, nie przekonasz mnie, masz mało czasu ogólnie, żeby mnie przekonać, ale jak na razie to...
Ja nie muszę. Ale ja nie muszę, bo ja wiem, że... Ja wiem, że ty będziesz w tym trwał.
Bo twoich widzów, twoi widzowie w chuju mają tą siłówkę. Oni chcą kalistenikę.
Napiszcie, czy macie w chuju siłówkę. Według mnie na siłówce... Na siłówce będzie siłówka, no. Ale generalnie to...
W chuju ją mają.
Yy, nie, <laughs> nie mają.
Ej, ale żeby nie było, ja nie neguję siłówki, bo sam robię, ale priorytety, chodzi o priorytety.
No.
No.
No to ja też rozumiem. U mnie też siłówka będzie priorytetem po prostu.
Nie, nie, nie.
Tak, tak.
Nie, nie, nie.
Tak, tak, tak.
Nie, nie.
Tak. I też nie neguję kalisteniki. Ja ją szanuję w chuj.
Ale musisz obiecać, że wtedy ty ten... Yy, ty jako drugi syn na W N B F.
Nie wiem, czy mogę tutaj tak już, wiesz, pierdolić tak sobie.
Możesz. Możesz, czemu nie? No bo to nie jest, wiesz, że ty obiecujesz, że za rok, za dwa.
No tak.
Przecież to może być i za pięć lat.
No to, no były, bo było już jeszcze też jakieś pytanie, czy właśnie w kulturystyce, ale no wystartować bym na pewno chciał raz.
To jest yy, zajebiste przeżycie.
To jest tak, że kurwa zajebiście to właśnie ten, tym bardziej po W N B F-ie, bo tak to jeszcze miałem takie, mm, ale tu na W N B F-ie to było tak dojebanie zrobione, że no...
Serio. Klimat taki. Nawet y, kurwa dla beki znowu ja wtedy pewnie wystartuję. Serio.
Zajebiście jakby się...
No.
I w kulturystyce?
Nie, no ja w męskiej, w męskiej, no.
No.
I zajebiście dwie kategorie, wiesz, obstawiamy.
A szkoda, bo wiesz, bo wiesz, jakbyśmy razem tak stanęli obok siebie.
Ale nie, no bo te priorytety, co nie? No bo jeszcze w men's physique można, no bo wiesz, sobie na kali dalej będę ćwiczył, nie?
No tak. Wiadomo.
A bez potrzeby tych nóg.
No, a tam to bez sensu by wyglądało też.
No. A zresztą bardzo fajnie wtedy, wiesz, no dwie kategorie, kulturystyka, men's physique.
Yy. No. Jeszcze się dopierdoli do tego czasu.
No. Serio.
No.
Dobra, dziękujemy za dzisiejszy odcinek. To by było na tyle. dwanaście kozlo, pozdro, a dwanaście przed kozlo oznacza
Pewnie zastanawialiście się, czemu spaliśmy pod stołem. Pamiętajcie, nawet w najlepszym okresie waszego życia trzeba uczyć się pokory. Godzinkę mamy drugą pięćdziesiąt sześć. Mogło być lepiej, mogłem się lepiej wyrobić, yy, ale tak, dwa daily dzisiaj zmontowane, odcinek na ekipę dokończony, więc sobota mega produktywna, a nie właśnie z piątku, w piątek melanż i dzisiaj sobota by była cała taka.
Tak by było. Tak by byli. Jutro niedziela też się zapowiada bardzo produktywnie, bo treningu nie ma, ale zrobię wam rozciąganko. Planuję ogólnie przekatować trzy godziny rozciągania. Katować, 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 katować. Po kilka serii. Kurwa, no nie było jeszcze przy tej serii tak, żebym aż taki fajny trening zrobił właśnie rozciągający. Dlatego pogadamy też trochę o psychice, poodpowiadam na pytanka. Myślę, że będzie bardzo fajnie. Zapraszam każdego i pamiętajcie, siła i honor.